Elo, elo. Siema. Gramy sobie w pokerka.
Yo, yo, motherfucker.
Widzę, że w ogóle na sam start ten Joach, Joachim, Joachim to taki, wiesz, hardkorowy też widzę.
Tak, tylko że ja mam tylko <laughs> parę tysięcy.
<clears throat> Nie, no dobra, ty wiesz, jakby spokojnie, wiesz. Ja tam się postosuję, ja tam lubię takich wyzwańców hardkorowych.
Kurde, same V I P.
No, o, sk- nie, no to jest kurwa, dobra, no.
Dobra, no to próbuję, no najwyżej przegram.
Może, może być, no. <laughs> Mi tam pasuje.
Dobra.
<laughs>
Zostało mi cztery koła, <laughs> więc dużo się nie zabawię już.
No.
Jak V I P mogą grać na tych małych tych, ja nie rozumiem tego.
No mo, znaczy, mogą spokojnie, nie? Tylko no bez sensu, nie?
No ale bez sensu.
No. Dobrze, że jego się wywaliło, nie? To się kurwa gościu może zaraz uspokoi. I on w ogóle hajs... Nie no kurwa, ma sto pięćdziesiąt milionów, to ma to w dupie to.
Mhm.
Więc to chodź może, hmm, zmienimy ten, co?
Mhm.
Zmieniam stół, weź pójdź za mną. Nie, nie będziemy, nie będziemy, wiesz, jakby...
Dobrze.
Dla mnie nie ma problemu, już jestem na innym stole.
No surprise, motherfucker.
Zresztą też gościu ma czterdzieści pięć koła, ale może będzie spokojniejszy. Mam nadzieję, że będzie spokojniejszy. <laughs> O nie, no już.
<laughs>
Mam parę, jakby co.
Ja nie mam nic.
<laughs> Co, co on? Ja Boże, jaki to jest um. Ja nie wiem, ja nie rozumiem tych ludzi w ogóle, ty.
<laughs> Nie wygrać tego.
Ja pierdzielę. Znaczy jakby wiesz, ja nie mam spiny, bo ja mam dwie bańki, nie? Tylko wiesz, jakby wkurza mnie taki typek. Widzisz, teraz nie ma karty. No bo to przynajmniej wiem, no, jak on gra. Że jak nie ma karty, to się boi, dobra. Luz.
No, dawaj. Czekaj, zagram tylko raz jeszcze tak. Przetestujemy typa. <clears throat>
Ostatnie moje oszczędności.
Mogłoby ci wpaść.
Dobra, siadło.
No i pasuje. Dobra, gramy spokojnie, bo widzę, że on też penia. Jak nie ma kart, to penia.
O kurde.
To będziemy bawić się na spokojnie. Jezu. <laughs> O mój Boże. <clears throat>
Ale lipa. <laughs>
No też mam lipę. Znaczy mam dwie pary teraz już.
No to wygrałeś.
Hmm. Haha, trzeba wyśmiać się, haha. Śmieszny jesteś. No nie, no kurde, znowu się trafia jakiś frajer. Masakra w ogóle z tymi ludźmi jest.
No nie, ja go porobię zaraz. <laughs> Moimi sześcioma kołami.
No dawaj gościu, co jest to? No, może być. <laughs>
Może być.
Dniówka? Co? <laughs> siedemnaście koła moja dniówka?
No.
<laughs>
Bogactwo.
Tylko cicho, bo się... <clears throat> No, bo nie będę, nie będę tu upolityczniał.
Będzie alimi tak. Hmm.
Nie, no kurde, no.
Sprawdzam. To będzie, to będzie.
Nie ma problemu, ja się podstosuję, tylko no...
Mm.
Fajnie by było, gdybyś wygrał.
Ale ja już resztę wyrzuciłem.
Ajajaj.
O. O nie, nie.
Ty, ja z, ja z parą wygrałem. <laughs>
Ja też miałem parę tak damy.
To czemu?
Koniec.
Ty też miałem parę tam, czemu ty nie wygrałeś, ty?
Nie wiem.
O nie. Jakie słabe. Dawaj, frajerze. Dawaj kasę. Mośku.
Mam tu coś? A nie mam.
Ryzyko. Nie, czemu? Chciałem go jebać. Mędę społeczną. Ech, dobra, no to nic się na to poradzi. Lecimy oli, all in.
Oglądam, jak go tłamszy.
All in. I niestety. <laughs> Tak bywa. Ym, także tego. Dobrze. No to czyś, czyś. <laughs>